Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Slayer of Dark. Jak widzicie, mam zmienioną nazwę na A T W L KenKenaki. Obecnie jestem liderem z Akademii T W L. Obecnie też szukamy dobrego Z D Carry, minimum Emerald Jax, który nie ma e, parcia e, na jak ktoś go ochrzani, bo coś źle zrobił, czy coś. Obecnie gram znowu Rankeda z X-em. Nie wiem, jakoś Diana tak ostatnio mi Diana mi nie idzie, to znowu przerzuciłem się na Nazixa. No i zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, jak wam się podobał i lajkacza. Może nie, nie lajkacza, tylko, tylko na przykład tylko właśnie subrykację. Bo to mnie bardzo motywuje do dalszego działania, do dalszego nagrywania. Ostatnio dużo u mnie się działo, więc nie mogłem tak za bardzo nagrywać. No i teraz tutaj mi ładnie mi wbił mi Kha'Zix i zgankował, przez co mamy First Blooda. Tak, e, dużo od ostatniego filmiku się zmieniło, bo wbił Rengar z Kha'Zixem. Jak możecie zauważyć, u przeciwnego, u przeciwnej drużyny jest Rengar. My mamy Kha'Zixa. Obecnie nie, nie wiem, co ten team sobie myślał, ale wziął Dianę na Z D Carry wraz z Blitzem. Co jest śmieszne, wy, wygrywają linię. Bo mój A D Carry to, tak że tak powiem, łagodnie jest słaby. Nic nie będę go wyzywał czy coś. Tutaj, tutaj znowu Kha'Zix się wbija, ale u-, uciekł mu. Niestety. No co tu tutaj jeszcze dodać, no. Zapraszam was do oglądania po prostu. Wiem, że jakoś, jakoś nie wykazuję jakichś tam profesjonalnych umiejętności gameplayowych czy, czy po prostu czy komentatorskich, ale pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę w górę, bo to mnie, uwierzcie lub nie, to mnie motywuje. Oczywiście też zapraszam do kanału e, Waleczny Chotek, gdzie miał sparring z, z Zaknerem. Rengar versus Kha'Zix.
I obecnie wygrał Hotek, przez co aktor musi zrobić challenge. Ale to dam wam link do tego filmiku e, no w opisie. <laughs> Może no sobie nie wiem, jak mam komentować moje mecze <laughs> tutaj. A idzie. Trzeba zapalić. O, oczywiście nie promuję tutaj żadnych wyrobów z alkoholowych, ani tytoniowych, więc nie myślcie o tym, żeby palić, jak nie jesteście pełnoletni. O, tutaj mnie go, goni Rengar, jeszcze zginie, ja też zginę. <laughs> Tutaj ładnie Kha'Zix robi Yasuo. On chyba nie ucieknie teraz? O nie, nie ucieknie. Aj, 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 niestety unlucky. Dzięki temu, że Yasuo nawet nie stara się cofnąć. Zaraz zobaczycie. Sami. Jak ładnie padnie. <laughs> Bił się ładnie pod Ulta Lux. Tak, Lux ma siódmą maestrię, jak się chwaliła. Ale dosłownie ta case'a to jest dosłownie jest bardzo słaba. Boże, nawet nie, nie, nie wiem jak mam jak mam na nią mówić. Jest, dosłownie jest bardzo słaba. Zobaczycie to w całym meczu. Będę często właśnie do niej nawiązywał, bo osobnie, mimo że oni nie mieli A D carry, co właśnie jest śmieszne, prawie, prawie że wygrali grę. Bo dosłownie przez tego noob, noob z A D carry, tak, nie widziałem tego Rengara, tak wam się przyznam szczerze. Bardziej się skupiłem, żeby zniszczyć tą wieżę. Ale też jej nie zniszczyłem. Przez to Rengar ma low. Tutaj, no się, no, chodźcie na tą case'ę. jeden dwa. Ja mam i też jeden dwa. Ale zobaczycie, że ja to później bardzo szybko i łatwo to zrobię. Może sobie nie wiem, jak to komentować te mecze. Wiem, że mój poziom nie jest taki aż bardzo fajny. Przynajmniej mamy pierwszą wieżę u mnie. Jeszcze smoka będziemy mieli zaraz. Właśnie tutaj tak i Yasuo niby chciał zrobić sam, ale coś mu nie, nie pykło.
Tutaj ładnie Lux zrobiła. Tu jest Re-, Rengar na, na, o, tutaj właśnie już jest Rengar. A go tutaj właśnie bardziej go bejtowałem, żeby się na mnie skoczył, żeby nie uciekł. Przez co jest frag dla nas. Wiem, że to było marnotrawstwo ulta, ale i tak praktycznie nie, nie mam na co go na, na, na co, na co go zużywać. Gdzie jest Kejsa? Tutaj się bije z Dianą. Ja już tutaj się podałem, mimo że miałem możliwość przeżycia, jakbym wziął, jakbym wziął te magi, jakbym wziął te no z owocki z lasu, z rzeki. Tutaj Yasuo stara się przepuszować i to, to mu się uda. Tak, nawet chyba Kejsa nie brała udziału przy tej Dianie. Tutaj ja chcę pomóc Lux i idę do Darkowi. Kha'Zixowi przy okazji. No jak sami widzicie, ja mam już dwa trzy siedem. Kejsa ma jeden trzy cztery. Ona będzie miała takie przegrane niestety cały mecz. Tak, praktycznie nie będzie jej przy, ża-, przy żadnych z obiektywach. Ale to zobaczycie sami. Tutaj już Herolda zrobiłem. Tutaj bardzo, tutaj bardzo dobrze gra Darek i bardzo dobrze gra Darek z Kha'Zixem, jeszcze Lux tam, tam swoje robi. Dużo.
Słony karmel. Mango marakuja.
A ja sobie nie wiem, po co tutaj sobie przybiegłem. Chyba po to, żeby pomóc Darkowi zwierzom.
W tym meczu bardziej starałem się brać, właśnie się skupić się na wieżach i na pomocy moim, niż żeby samemu zgarniać jakieś tam kille, ale nie chodziło to znacznie inaczej. No tutaj Rengar mnie zaskoczył. Nie miałem Ignite'a. No nie, nie miałem Ignite'a, bo już mu nie użyłem. Ale po prostu mnie, mnie zaskoczył. Akurat, przepraszam. Akurat Rengar jeden versus jeden na magów, takich jakim jest Ziggs, jest bardzo jest bardzo mocny. No, patrzcie na, na, na tą case'ę. jeden cztery cztery ma dwa itemy. Ja mam dwa cztery osiem, mając też dwa itemy. Robię więcej niż ta Kai'Sa robi. Zobaczcie. Zamiast pomóc Lux z wieżą, żeby ją obronić, to sobie robi tutaj minionki. Nawet nie, nawet nie wzięła udziału w killu. Mówię. Tak, Kai'Sa jest bardzo słaba. Tutaj mnie, tutaj się z Dianą bije. Przepędziłem z Lux z Dianą. Dianę? A nie Dianą? Boże. My English is perfect. Tutaj, tutaj już znowu na, na mnie ska skacze Rengar. Czyżby pierwszy... Nie, nawet nie zabije. Bo tutaj Kha'Zix robi swoje. Oczywiście teraz ginie, bo przyszła Diana mu z pomocą. Lux też ginie. No, no nasza, patrzcie, co robi nasz. Hmm. Na Z D carry. No ale trochę przyspieszę. On nie chce, żeby filmik jakoś długo trwał. Tutaj z Yasuo będę walczył. A dokładnie tylko tu przepędzę. Trochę, trochę to, trochę to przyspieszam. Tutaj znowu Blitzcrank. Nie miałem już czasu, żeby trzymać tego Herolda, więc cały czas go trzymałem.
Wiem, że mogłem go wypuścić jak był, jak, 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 jak był Noc Infernal, ale to według mnie było trochę marnotrawstwo jego, bo i tak to był łatwy smok dla nas. No, tutaj znowu na mnie Rengar skacze. Tutaj ładnie mi się udało zabić tą Dianę z, z pomocą mojego teamu. jeden pięć sześć, cztery pięć dziewięć. To, to chyba wszystko tłumaczy. Ładnie mi się tutaj udało znowu z-, zrobić dubla. Trochę mi uciekł mi ten Teemo, ale to bez znaczenia. Gdzie on był? No, uciekł do bazy.
Masz. Wersalkę mogłeś złożyć.
Nagrywam odcinek, ale dobra, dzięki.
Na tylną, samochód jest otwarty, na tylną ławkę rzuć mi te dywany.
Zaraz mama, nagrywam odcinek.
Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie.
Czekajcie, muszę się, prze-, się przenieść z telefonem do mojego pokoju. A, Luna, spokój. Eee, dobra. To na czym skończyłem? Tak, ee... <laughs> Przepraszam, ale tak mama wróciła z pracy, ja obecnie zajmuję się domem. Więc o-, obecnie cały dom jest na mojej głowie. Mama ma taką swoją pracę, więc często nosi jest tak, że może mi wbić w, może mi wbić w czasie nagrywania odcinku. No ale no, jak sami wi-, widzicie, się tutaj sama się robi gra praktycznie. Ja tu idę te-, teraz Lux, żeby przepuszować tą wieżę. Staram się jak najbardziej, e, jak, jak, jak najczęściej bić właśnie z mojej pasywki, przez co za, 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 zadaję większy damage wieżom. No to jest, to jest bardzo przy-, przydatna pasywka, zwłaszcza na Ziggsa, no patrzcie. Jedno Q i ponad tam z trzystu czterystu życia wieży zabrałem. No teraz idzie Diana zginąć. Albo to my zginiemy. Nie no, Diana zginie. Ja też zginę teraz. Tak, ale patrzcie, na, na case ona ma jeden sześć, ja już mam dziewięć sześć. Sami ocencie, kto jest, kto je, kto jest gorszy. Czy Case'a, czy ja. Która... Ziggs, który coś stara się robić, czy Case'a, której praktycznie nie ma przy ża-, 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 żadnym teamfighcie. Dobra, trochę przyspieszymy znowu.
Tutaj starają się teraz zabrać. Oczywiście mój Z A D Carry nic nie zrobi. Nie, nie postara się zabrać. A teraz tak spowolnię. Patrzcie, tutaj tak Rengar. Bump. Nie ma. Nie ma dwójki. Teemo, Diana i Blitzcrank Z- zostali tylko. Ja tutaj biorę sobie blue, bo jak sami wiecie, blue zmniejsza cooldown wszystkich skilli i regeneruje życie i manę. A Ziggs jest bardzo manozżerny, przez, przez co, co możecie sami zauważyć, jak mi bardzo szybko spada mana. Zwłaszcza jak staram się jak najczęściej bić z pasywki, to nawet rzucam jak, jak nie ma żadnych minionków. Tutaj już mój team praktycznie już by mógł, mógłby, już mógłby skończyć grę. Ale przez to, że mamy słabą Kai'Sę, obecnie padną, bo, bo zrobi ich Diana z Yasuo praktycznie. A tu bardziej się próbuję obronić tower przed Ziggsem. E, nie przed Ziggsem, tylko przed, e, przed Teemo. Bo Teemo wbrew pozorom też jest bardzo dobry do, do puszowania linii. Boże. No i po prostu mi się Diana wbiła pod wieżę. Też umrze, ale no. Tu chodzi o sam fakt, że teraz Teemo... Tutaj to było bardzo ryzykowne z mojej strony, bo obecnie mogliśmy to przegrać. Ale właśnie jest pięć sekund jest do pięć sekund jest do Darka, przez co Teemo już musi cofać, bo już nie ma swoich minionków. Przez co obecnie uda nam się to uda nam się to wydefować. Tu mid nam prawie też padł. Padnął. Znowu przyspieszymy. No po co macie patrzeć, jak e, nic się nie dzieje, tylko bicie minionków cały czas. Tutaj będzie bardzo fajna akcja. Zaraz, jak tutaj tylko przyjdzie Teemo. Tak, e, tutaj Kha'Zix z Kai'Są. O, Kai'Sa zgarnęła killa. Który to jest już jej kill? Drugi. Na siedem deadów. O, gdzie ja mam dwanaście siedem. Ona ma dwa siedem. Duża jest różnica. Jeszcze tutaj zaraz padnie znowu.
Teraz patrzcie tutaj na Yasuo i Teemo. Mają po połowie H P. Bump. Nie ma. Było i nie ma. Amba Fatima, było i nie ma. Dlatego bardzo lubię z tego powodu Ziggsa. Jak Ziggs jest nafarmiony, chodźcie co ja mam już zbudowane, mam cały build. Jak Ziggs jest nafarmiony, to dosłownie na ulta ściąga praktycznie papiery. Czyli takie jak Teemo na przykład, takie jak, jak Yasuo na przykład, takie na przykład jak Diana. Tylko oczywiście muszą, muszą być, muszą być w centrum mojego ulta. Bo ult Ziggsa polega na tym, im bardziej są w centrum, właśnie, wrogowie zna-, nie znajdujący się w środku obszaru trafienia otrzymują sześćdziesiąt sześć procent obrażeń. Czyli jak są na przykład w środku, to dostają sto procent obrażeń, czyli sześćset punktów magicznych plus wszystkie moje itemy, które zwiększają mi moc, które zwiększają mi moc, e, moc umiejętności. Przez co dosłownie praktycznie jak są w środku, jak dostaną stuna, a są w środku, to do-, dostają praktycznie, praktycznego one-shota. Tutaj tego smoka stracimy, ale patrzcie. Teemo ładnie padają wszyscy. I obecnie my to, my ten mecz już skończyliśmy. To teraz, a jeszcze smoka zrobiliśmy, patrzcie. Mamy wszy-, wszystkie cztery smoki, jak, jak widzicie w górnym rogu. Przy pięciu wieżach. Zrobili nam więcej wież, ale my mieliśmy wszystkie smoki, przez co wygraliśmy. Patrzcie. Pump. Nie ma. Dlatego bardzo lubię z tego powodu Ziggsa, bo Ziggs na samą pasywkę przy ul, jak ma full build, zadaje naprawdę bardzo srogi damage. To jest bardzo dobre, jak chcesz być właśnie takim split pusherem na midzie, to bierzesz Ziggsa, bo jego pasywka i jego W działają na wieży. Patrzcie na moją case'ę, dwanaście k damage'a na dwadzieścia minut meczu. Dzięki wielkie. No to, to tyle. No tak jak mówię, zapraszam, zapraszam do komentowania. Zostawcie łapkę w górę i, i zostawcie dzwoneczek, bo to, to, to po prostu motywuje mnie do dalszego nagrywania odcinków. Dzięki wielkie. Narka.